Na końcu świata, u zbiegu dróg, wybudujemy dom. Dom drewniany z werandą. Usadowimy go wśród chmur. Ciemnoczekoladowy kolor będzie miał i okiennice zielone, schody drewniane ciosane siekierą. Chyba że wolisz kamienne, kochanie. Zrobię płot z patyków ciosanych, abyś sadząc kwiaty na nim mogła oprzeć się. I ławkę również drewnianą, taką jak w moim śnie. W noc gwiaździstą gwiazdy oglądać będziemy właśnie z niej. Kocem opatuleni witać będziemy też nowy dzień. Macierzanka z maciejką pachnieć będzie, a w maju bez. Żabi rechot myśli będzie tłem. W tym domu zamieszkamy tam gdzieś. Choć tak naprawdę i bez niego to, co nas łączy, ma głęboki sens.